Dobra, dnia siedemnastego września odbywa się sprzątanie świata i uczniowie naszej szkoły będą sprzątać właśnie tutaj, nad jeziorem na Szombierkach. I zapraszamy do wspólnej zabawy.
At first I was afraid, I was petrified to think that I could make it with no cleaning lady by my side. But then I spent so many days learning how to make a bed, and I gave up. We'll sleep in crumpled sheets instead. Now my house looks like toxic waste. You just have to see the look on my mother-in-law's face. I would have given you a raise. I would have offered more money. If I'd have known for just one second cleaning would be down to me. Oh, Goita, please, please come back. Without you, my life is just not on track. I don't even care about all the things you broke. I wasn't that upset. It was just a great big joke. Oi, oi, I will survive. I will muddle through somehow, but I'll barely be alive. I've got Pesach really soon. I have to clean up every room, but I'll survive. I will survive. Oi, oi.
Może się pani wypowiedzieć o dzisiejszym dniu?
Ależ oczywiście, że mogę. E, Dzisiejsza akcja jest e, akcją coroczną, którą szkoła wykonuje e, w ramach ogólnopolskiej akcji Sprzątanie Świata. E, Każdego roku uczniowie naszej szkoły uczestniczą w tej akcji i najczęściej są dwie, trzy klasy, które sprzątają teren wokół szkoły oraz ten teren wokół stawu.
We always clean up, clean up, to show we really care. We always clean up, clean up, 'cause we like to do our share. We always clean up, clean up, to show we really care. We always clean up, clean up, 'cause we like to do our share. Yes, we like to do our share.
Tak? <laughs> Dobra, a więc istotnym problemem e, w naszym społeczeństwie jest tworzenie dzikich wysypisk. A oto przykład.
I co możesz jeszcze powiedzieć na ten temat?
E, No jest to po prostu głupota ludzi, ponieważ nie zdają sobie sprawy, jakie to może mieć e, konsekwencje dla naszego środowiska.
A jakie mogą być tego konsekwencje?
Różne.
To już jest koniec, nie ma już nic. Jesteśmy wolni, możemy iść. To już jest koniec, możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic.
To chodźcie, idziemy.
Starczy? Pamiętaj, żeby to uciąć. Chodźcie. No dobrze, ale mówię, że jak...
Irku, wypowiedz się, podsumuj dzisiejszą akcję.
To potem mi powiesz w poniedziałek, czy byłeś, czy też nie, dobrze?
Nie no, no w sumie bardzo mi się podobało, wyszłem z inicjatywą, posprzątaliśmy też.
Wyszedłem.
Wyszedłem, wyszłem, bo miałem bliżej. Wyszłem z inicjatywą, że mieliśmy posprzątać też równie palarnię. Panu dyrektorowi się ten pomysł bardzo spodobał, mi również.
To się tak nie nazywa.
Patio, patio,
Patio, tak, patio, wszyscy to znają jako patio. Myślę, że nawet pani Kocot się chętnie wypowie. Prosimy o słowo panią Kocot.
O, nie wypowiadam się.
No teraz już pani musi, nie ma
Nie, nie. Ja myślę, że ciężko pracowaliście, w związku z czym możecie iść śmiało już do domu.